Hit me like a ton of bricks. Doesn't matter, we go strong. Take your time and do your tricks.
I robimy nadal pancake'i. A tata i, tata i Oliver będą robić zupkę.
Będziemy robić zupkę.
I będą próbować moje naleśniki, a oni będą, a ja będę próbował zupę.
Ja będę robił pancake.
Love is gonna set me free.
Ładnie.
Zawinąłeś ładnie wszystkie naleśniki.
No.
O.
Dzieci zrobili.
Alan naleśniki zrobił, Oliver tutaj zawijał. Ja myślałam,
Ja robię, ja robię pancake'i.
ja myślałam, że on sobie je, a on tutaj pozawijał wszystkie. Tak, jesteś zdolny chłopczyk, tak?
Mhm. Hmm.
No dobrze. Chciałam wam pokazać królika. Zobaczcie, jak leży, gdzie się wcisnął.
But there's a map for every maze. Yeah, you can be Tell the stories you have heard and live your life today. It doesn't matter what they say.
Spotkamy się w łazience, w każdym bądź razie e, mamy teraz przerwę na lunch. E, mieliśmy dzisiaj tak jakby próbny test, bo za tydzień mamy właśnie ten test. E, I było piętnaście minut base makeup, e, więc jako pierwsza, jako jedyna zrobiłam e, ten makijaż piętnaście minut. Wszystko zrobiłam i nawet przed czasem, więc brawo ja. <laughs> Później był makijaż ślubny, więc całkiem spoko wyszedł, bo improwizowałam, nie wiedziałam jeszcze, jaki chcę zrobić, więc w sumie wyszło całkiem okej. Okej, zajęcia skończone dzisiaj szybciej, także wracam do domu, ale więc do później. I wróciłam, powróciłam do domu. piętnasta pięćdziesiąt jeden. Dzisiaj trochę szybciej skończyliśmy. Suszy mnie, pić mi się chce. Na maksa. Byłam szybka dziewczyna. Tamta, którą malowałam, mówi, że była w szoku. Że to jej mówi, już połowę czasu minęło, a ja już oczy skończyłam prawie robić. <laughs> Ja mówię, że widocznie stres na mnie dobrze działa. <laughs> Takie komplementy jeszcze dostałam. Dziewczyna mnie malowała i przyszła ta nauczycielka od tych włosów. Ona może jest starsza ode mnie, nie wiem, może cztery lata. Plus minus, załóżmy, czy tam z pięć. W każdym bądź razie podchodzi, tak dookoła każdego chodzi, ogląda, podchodzi i mówi do niej, ty jej nie musisz malować, bo ona jest taka ładna, że ona w ogóle nie potrzebuje makijażu. I mówi, że za każdym razem jak się na mnie patrzy, to jest wkurzona, że ja jestem taka ładna. A ona no, że, i ona, że ja mam taką cerę, że ja w ogóle podkładu nie potrzebuję. Ile ja już komplementów słyszałam na temat mojej cery, bo tam... Dziękuję bardzo. <laughs> Że ona jest iryterat varje gång.
Nie, ona pierwsza nie jest ostatnia.
Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt trzy.
Nie to mam czasami.
Yy, to się mówi.
Tam masz.
Nie, to nie jest moje!
Przed chwilą właśnie do... Jeszcze dodałam linki do filmu z ostatniego haulu, bo yy, dużo osób, bo kilka osób już mi pisało, że szkoda, że nie ma linków. Ja zazwyczaj dodaję te linki, tylko jakoś tak yy, w tym filmie nie dodałam, także uzupełniłam linki, znajdują się już pod filmem. Yy, u Alana jest kolega jego stały bywalec ostatnio, który e, ciągle chce do niego przychodzić, w ogóle nas każdy chce do nas przychodzić i spać. Jeden kolega spał już raz, później chciał ponownie spać, teraz ten kolega już raz spał, znowu chce spać, ciągle ktoś chce spać. Takim fan fantastycznie u nas, że każdy chce u nas być, u nas spać. Z drugą stronę tak średnio, tylko w jedną stronę. E, więc, więc tak wygląda sytuacja, w ogóle takie ciemno się teraz szybko robi.
Jest godzina piąta za pięć, a już jest tak ciemno. Zaraz wam pokażę. Um, gardło mi jakoś rozbolało. Zobaczcie. Deszcz zaczynał padać, czy co? Taka jest ciemnica na zewnątrz. Widzicie, jakie jest ciemno? Jeśli lampa świeci, to jest trochę jasno, ale zobaczcie. On się nie boi iść sam?
Nie, bo on ma rower.
Aha.
Da, o!
No to może idź ze swojego kolegi, chyba jeszcze nie wyszedł. A nie, już sobie gdzieś idziesz. Eee, także widzicie, jakie ciemno. Ciemno jak nie wiem co.
Ale rano jest trochę widno.
Trochę widzi. W każdym bądź razie yy, tak wygląda sytuacja. Muszę pędzle umyć na jutro. Jutro mamy już ostatni, przed prawie tydzień, e, raczej ostatni dzień przed e, testami próbnymi. W poniedziałek, we wtorek mam, tak jak wam mówiłam. I następny tydzień jeszcze nam zostaje takiego e, szkoły, czyli dwa jeszcze zajęcia i później praktyki. Nie będę się wykąpać, muszę, muszę głowę sobie dzisiaj umyć. Yy. Także tyle jak na razie ciekawego. Myślę, że jakoś sobie maseczkę może zrobię dzisiaj na twarz. Taki jest wstępny planation. <laughs> No. Mąż sfiksował po raz dziesiąty. Co tak chodzisz? Masz parcie na szkło, że tak chodzisz ciągle tam i z powrotem. <laughs> Co?
No, trzy razy.
Parcie na szkło ma. Definitywnie ma parcie na szkło. Jak się masz dzisiaj? Dlaczego masz dalej włosy nieobcięte?
Dobrze. Bo mi nie obcięłaś!
Ciekawego słychać?
Nie dobrze.
Tydzień wolnego będziesz miał? Co będziesz robił z tym nadmiarem czasu?
Tydzień wolnego bez telefonu. Bez telefonu.
Tak cię tata urządził.
Jutro będzie miał bez internetu i bez PlayStation.
O.
A jutro ciebie nie będzie.
A dlaczego?
No po prostu za to, że musi być.
A dzisiaj dlaczego ma, a, a jutro nie będzie?
No bo dzisiaj był Oliver.
Aha! Dobry, zobacz jaki on cwany.
Bo on teraz...
Żeby, żeby mieć spokój, to dzisiaj dał, bo dzisiaj jest Oliver, a jutro będziesz sam, to, to nic nie będziesz miał. Patrz. Zostałam sama, moi drodzy. Gdzie ten kot poszedł? On właśnie po tym, że go nie było całą noc, on w ogóle teraz nie chce na zewnątrz wychodzić. Kiedyś stał przy drzwiach, miauczał co chwilę, a teraz w ogóle nie chce wychodzić na zewnątrz. Muszę zobaczyć, tutaj kable są, e, jak to się mówi, czy kable są schowane. Lepiej kable zakrywać, bo już oni, te króliki niestety już nam nieraz przegryzły kable. Więc teraz tutaj, jak ich zanim wypuszczę, to muszę tutaj wszystko, yy, czy się mówi? Wszystko pozakrywać. <laughs> Dobra, także pędzle mam. Idę pędzle szorować. Ale jutro podobno ma przyjść ta śmieszna, która sprzedawała nam te cudowne kosmetyki.
E, I niby ma tam jutro coś przynieść jeszcze. Chyba. Rychło w czas, ponieważ jak już wam mówiłam, już prawie kończymy, kończymy ten kurs, a ja się śmiałam z dziewczynami, że zanim przyjdą rzeczy z Wish lub z AliExpress, to mija gdzieś około miesiąca, dlatego dopiero teraz zdążyła się wyrobić z tym, bo zamówiła kolejne <laughs> z tamtej strony, tak jak resztę rzeczy, więc yy, dlatego to tyle czasu zajęło. Ach, yy, także myję pędzle, tak myślę, że właśnie sobie jakoś zrobię maseczkę. Może makijaż mam dzisiejszy. Miałam robiony, aczkolwiek go trochę zmyłam, bo to był taki bardziej... Mm, to był trend make-up, czyli taki bardziej odważny, wyraźniejszy. Tutaj miałam jeszcze jakąś taką czerwoną, yy, czerwoną, jak to się mówi? Czerwony kolor tutaj, ale trochę go sobie zmyłam, żeby, wiecie, ludzi nie odstraszać. Ten taki stojaczek, co kupiłam, przydaje mi się bardzo. Nawet jak ja robię bardzo często makijaże na Instagrama, to to jest jak najbardziej przydatne. Tylko gdzie ja to dałam? To jest pytanie. Wiem, że są takie, że się zawiesza te pędzle i wtedy lepiej schną. Tam to też jest na pewno fajne, może nawet lepsze. Ale ja to kupiłam w sklepie takim e, z przeróżnymi rzeczami. Z przeróżnymi rzeczami i tam kosztowały grosze. Mówię, lepszy taki niż nic. Ale umyję wieczorem pędzle, powiem, że mi one zdążą yy, wyschnąć do jutra. Okej, więc jak widzicie, zostawiłam sobie ten czarny bezrękawnik. Wiem, że tak to się nie nazywa właściwie, ale nie wiem, jak to się nazywa. Wyleciało mi z głowy. Co zostawiłam? Zostawiłam te leginsy czarne. Zostawiłam, co ja zostawiłam jeszcze? Leginsy czarne, tą kurtkę kremową, tą kurtkę taką cieniutką jeansową, te spodnie szerokie kremowe. Mm. A, ten golf zielony. I chyba tyle, już nie wiem. Także kilka rzeczy zostawiłam, ale zdecydowanie większą ilość rzeczy odesłałam. Raczej jeszcze nie odesłałam, ale spakowałam już. Uzupełniłam tą kartkę, co się odsyła z powrotem, więc... A, jeszcze tą czarną chyba jeansową katanę zostawiłam. Stwierdziłam, że czarna fajna zawsze się przyda, to nigdy z mody nie wychodzi. Więc yy, zrobię sobie jakąś jednorazową maseczkę. Moisturize, nawilżająca maska w płachcie. O, proszę bardzo. Pierwsze gnięcie dłoni i już mam maseczkę. Myślę, że to wezmę.
Bo nawilżanie jest jak najbardziej mi potrzebne. Ja co chwilę nawilżam moją <laughs> twarz, więc to jest nawilżająca maseczka w płachcie. Selfie Projekt. Ja jak byłam w Rossmannie w Polsce na wakacjach, to oczywiście tradycyjnie kupiłam sobie zestaw maseczek do twarzy, pełno tych takich pojedynczych, więc u mnie zawsze pod ręką są tego typu maseczki. Od mamy się tego nauczyłam, ona kiedyś mi do mnie powiedziała, że ona też sobie tak nakupowała dużo i że powinna sobie nakupować właśnie takich maseczek pojedynczych. I już tak robię właśnie drugi rok z rzędu. Także moi drodzy, myślę, że ja na tym zakończę, bo chciałam zmontować tego vloga, żeby go dodać. Pójdę się wykąpać, zrobię sobie tą maseczkę. Um, I tak zleciał dzisiejszy dzień, poniedziałek, więc jutro już mamy wtorek i kolejny tydzień minie po prostu raz, dwa. Te, te tygodnie strasznie <laughs> szybko mijają, ale każdemu tak, każdemu te tygodnie tak szybko mijają. Z kim nie rozmawiam, to każdy ma to samo wrażenie. Myślę, że po prostu, nie wiem, czy ten świat przyspieszył, <laughs> czy po prostu już w, w pewnym wieku, gdy przekroczymy pewną liczbę lat, to już szybko czas ucieka, ponieważ wiadomo, jak jesteśmy młodsi, to czas się dłuży, bo nie mamy tyle rzeczy na głowie, tyle różnych spraw. Później, gdy mamy rodzinę, dzieci, pracę i inne obowiązki, to jest tyle rzeczy do zrobienia, więc po prostu czas tak szybko ucieka. Chyba taki jest tego powód, że po prostu tak szybko te dni uciekają. Więc e, kończę. Odezwę się do Was tradycyjnie jutro. E, jak widzicie, vlogi są codziennie, więc koniecznie mnie obserwujcie, e, subskrybujcie, e, dajcie znać może jakie chcecie filmy, jakiego typu. Nie uciekaj. Co chcecie zobaczyć na moim kanale, może macie jakieś e, fajne pomysły lub e, co może chcecie zobaczyć tutaj e, w Szwecji, dopóki tutaj jestem. <laughs> E, co chcecie zobaczyć w Szwecji. Może jest coś takiego, co chcecie zobaczyć e, odnośnie właśnie Szwecji. Jakieś konkretne miejsca lub jakieś sklepy. Wiem, że naprawdę y, wiele osób tutaj przyjeżdża, jak odwiedza Szwecję, Sztokholm, to wiele osób właśnie nagrywa metra, metro, jak podziemne metro wygląda, dużo stacji właśnie, które wyglądają naprawdę fajnie. Też tak myślałam o tym kiedyś, żeby nagrać właśnie taki film, zatrzymywać się na stacjach, pokazywać Wam, jak one wyglądają, bo naprawdę niektóre są bardzo fajne i bardzo ładne. Także myślę, że to by był fajny pomysł. Jeśli macie więcej jakichś pomysłów tego typu, to koniecznie dajcie mi znać. Także trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten dzień i do zobaczenia w następnym vlogu.